No i mam jeszcze dziesięć um, drzew. Dąb, dąb, orzeszki z dębu, znaczy żołądki. Żołędzie, kora, mm, wszystko przydatne, wszystko można, spa- wszystko można spalić, słuchajcie, wszystko można zrobić z tego napar mgiełkę. Sosna. Oczyszczenie, zdrowie, ochrona. Sosna jest tak wszechstronnym drzewem na wszystko. Igły na ochronę, tu olejek eteryczny na uzdrawianie. Jak już nie wiemy, czym zadziałać, to sosna będzie dobra na wszystko. Po prostu, więc sosnę kochamy. Jest to bardziej żeńskie drzewo. Wierzba. Ja jeszcze się okazało, że w tych wierzbach, ale tych takich, wiecie, tych takich bardziej rosochatych, na tych miedzach, to jeszcze diabły mieszkają. I ona daje właśnie intuicję, tą magię księżycową i te emocje. To jest takie damskie, damskie drzewo. Klon. Dla obfitości, dla równowagi i ochrony. Orzech, który uwielbiam. Jedno z drzew pod tytułem dąb, orzech, grunt, rodzina, ziemia. Mądrość, płodność i ochrona. Właśnie ta siła, ta moc, ta potęga. To też jest męskie drzewo. Jarzębina. No to jest taka damska energia. Mówi się trzynaście liści ma jarzębina. Tak, ma od jedenastu do piętnastu, tam wyczytałam, wiecie, ja się przyjmuję, że ma trzynaście liści. trzynaście. Liczba czarownicy, więc jak coś robimy, ale no właśnie te korale są na miłość, na ochronę, na wszystko. To jest drzewo czarownic. To jest drzewo do powiększania działań magicznych. To jest drzewo również ochronne na taki rozwój duchowy. I z-, znowu owoce, liście, kora, yy, co tam się uda sproszkować. Lipa, damskie drzewo, miłość, harmonia, uzdrawianie, brzoza. Wow, jak mamy się uziemić, przytulić do jakiegoś drzewa, zneutralizować, postawić kij przy telewizorze, żeby zbierał złą energię, odpromiennik świetny, położyć jakieś tam korę pod łóżkiem, spisać coś na korze, jakieś zaklęcie. Drzewo też damskie, ale takie bardzo fajne. Oczyszczenie, odrodzenie, nowe początki. Na runie Berkano w tej talii Power of Runes namalowana jest brzoza, więc ona jest kobieca, ona jest płodna na płodność. Kasztan, który też wielbię. W ogóle dąb, kasztan, orzech, nie? Ogromne, silne, mocne drzewa. No to od razu, jak się zakorzenić, jak się ugruntować, to wiadomo, że przy takich drzewach. Mm, no, bogactwo, szczęście, ochrona.